A mianowicie on jest przewidywalny i u każdego objawia się inaczej. Aha. No ja przyznam, że rzeczywiście też jechałam przerażona. Bałam się, aż myślałam, że będę płakać. Tak, ale to jest taki ciekawy kryzys, a mianowicie on jest przewidywalny i u każdego objawia się inaczej. A mianowicie w drugiej dobie takiego niejedzenia wracają do ciebie te stany zapalne, z którymi walczysz regularnie. Na przykład zapalenie stawów. Osoby miały, leżały i cierpiały katusze w obszarze kolan, bioder i pleców. Ja miałam nagły nawrót mojego copółrocznego zapalenia zatok. I sobie myślę, no nie, chyba w tym hotelu coś mnie zawiało, bo znowu mam to zapalenie zatok. Trwało to pół doby. Był to taki obuch w głowę, przypomnienie, z czym walczysz regularnie. Ten stan zapalny tak jak byłby zaserwowany w czasie tego postu do zwalczenia. I już <laughs> od tego 2014 roku nigdy nie miałam zapalenia zatok. A organizm po prostu raz na zawsze to wyparł, zwalczył.